Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem z gościem, jak widzicie. Alex.
Tak.
Jesteśmy i nagrywamy dzisiaj tak, tak, który się nazywa Kto? Tak, kto? A, Molowniczka czy Alex? I tak.
I światło zaszło.
O, no trudno, mam nadzieję, że jest okej.
Tak!
Okay. I mamy pytania. To pytania?
Na karteczce, tak. Mamy pytania i odpowiedzi.
Tak, i odpowiedzi, czy jest to Alex, czy molowniczka i będziemy odpowiadać na różne pytania.
Tak. Molowniczka.
Na pewno już wiecie, o co, o co w tym chodzi, bo już te tagi na pewno bardzo dużo osób nagrało.
Mhm. Tak, i będzie tak, że piętnaście pytań jest u Ady, a drugie piętnaście będzie u mnie na kanale, więc Ada wam pewnie podlinkuje tam wszystko.
Tak, wszystko, wszystkie linki są na dole i do kanału Oli macie teraz na Oli buzi, taki, taki klik, taki klik, przechodźcie do, do kanału y, Oli i na dole macie również y, jej, y, jej odpowiedź na ten tag, będą dwie części.
O! <laughs> Okej.
Okej.
Okej, no to zaczynamy. I pierwsze pytanie to, kto lepiej się uczy? Tak, e, skromnie mówiąc, tak, no.
Okay. Zdecydowanie, o, ta ma paski i w ogóle, no wiecie, no.
<laughs> Okej. Okay. Um, pytanie drugie, kto bardziej dba o włosy?
Mm.
Tak, to zdecydowanie Ada.
Molowniczka, okej.
Tak, Ada jakieś tam pukanki sobie robi. W ogóle ja nie wiem, co to jest.
Tak, ja bardziej, ja jestem taka włosowa, włosowa i paznokciowa. To są dwie rzeczy, które dbam tak bardziej, a wszystko inne mam gdzieś.
O.
<laughs>
Kto spędza rano więcej czasu w łazience?
A,
O.
A, jesteśmy zgodne.
<laughs> A dlaczego, dlaczego tak wnioskujesz?
Bo ja, ja po prostu wstaję...
Bo ty masz bliżej do szkoły.
Tak, ja wstaję do szkoły za piętnaście ósma, także dla mnie w ogóle wyszykowanie się to jest piętnaście minut.
Naprawdę za piętnaście ósma?
Mhm.
Jezu, ja za piętnaście siódma wstaję. No to, no to ja się dłużej szykuję.
Cicho.
E, Okej. Okay. Kto używa więcej kosmetyków na co dzień? No, hmm.
Mm, mm, ciężko, bo...
Dobra.
Mm,
Ja dam tako.
ja jeszcze nie wiem, zastanawiam się.
A, to ja. A, a dlaczego tak wnioskujesz?
O!
No ja nie wiem.
Bo jak już wcześniej powiedziałam, że dbam tylko o paznokcie i włosy, o wszystko resztę mam tak...
Aha. No dobra.
Raczej, raczej, raczej nie dbam, że tylko myję twarz, nakładam krem i tyle i nic takiego więcej...
Aha.
Yy...
A to ja myję twarz, ale kremu nie nakładam? Ha, jestem szalona. Ja, ale ja korektor, jakieś tam odżywka do rzęs i takie tam bzdety.
No. O, ja odżywka do rzęs, gdzie w ogóle moje oczy tego to nie widziały. <laughs>
<laughs> Okej. Okay. Kto lepiej gotuje?
Tak, tak, ja gotuję i to dużo, także...
Dobrze. <laughs> Świetnie. No ja gotuję jajecznicę i naleśniki.
Nie, to ja, ja wszystko, ja od obiadu pizzę, różne takie rzeczy, także ja gotuję dużo.
Także... Okej. Okay. Kto szybciej wstaje do szkoły? No to już wyszła wcześniej, prawda, na jaw.
<laughs> Za piętnaście ósma, najlepszy sposób na, na wstawanie.
Tak. No, a u mnie za dziesięć siódma gdzieś mniej więcej w te okolice. Kto ładniej śpiewa? Nie wiem zbyt jak Ada śpiewasz. Aha, okej, no to ja chodzę na chór do szkoły muzycznej, więc no.
Oj. No, szkoła muzyczna, także... Ja też chodziłam do, ale już dawno nie dzieje, także...
Kto bardziej dba o paznokcie?
I tak szczerze powiedziawszy, powiedziałaś, że ty dbasz, ale ja też dbam o paznokcie i to teraz, no, będzie tak, bo ja dbam, bo ja gram na gitarze, oj, noga mnie swędzi, <laughs> nieważne, bo ja gram na gitarze i jak mi się złamie paznokieć albo rozdwoi, to jest w ogóle co robić, co robić i no, znaczy ja bardziej dbam o, o prawą dłoń, ta lewa to se może iść, bo to nieważne, więc no, <laughs> więc tak, obie będziemy, mhm.
No, tak obydwie chyba. Okej, także obydwie.
Okej. Okay. Kto jest bardziej zapominalski? Nie wiem, Ada, jaka ty jesteś zbytnio, ale dobra. <laughs> To jesteśmy zgodne.
Zdecydowanie! Zdecydowanie, jestem bardzo zapominalska. Zapominam naprawdę najprostsze rzeczy, jakie mam codziennie zrobić, to zapominam, zapominam, co mam kupić i takie rzeczy, także zdecydowanie ja.
Kto więcej czasu spędza przy komputerze? Będzie, że ja. Chociaż ja nie spędzam chyba aż tak dużo czasu, ale ty się wydajesz taka bardziej w naturze, tak z roślinnością mi się bardziej kojarzysz.
No, ja w... powiem wam, że ostatnio to w ogóle się od internetu odcięłam.
A, a to nie, teraz jak jest wolno, to ja dużo, długo siedzę przy komputerze.
Właśnie ja nie, ja teraz częściej jestem gdzieś na zewnątrz i z ludźmi, w ogóle codziennie jestem z jakąś koleżanką, także rzadko jest tak, żebym siedziała w domu. Na przykład wczoraj cały dzień mnie nie było w domu i... Nie, w ogóle.
A ja wczoraj byłam w domu. A nie, ja byłam wczoraj we Wrocławiu, ale no, stałam w korku, więc zajęcie super.
E...
E, kto jest starszy? A znam odpowiedź.
A...
Tak. O ile?
Ja, o... Ja jestem ze stycznia.
No ja też, ale no to ja dwudziesty czwarty, to co, trzy tygodnie niecałe, tak?
Ja szósty styczeń.
No.
Po prostu widać to, prawda? Widać.
Okej.
Różnica bardzo znaczna.
Okay. Kto pije więcej herbaty?
Nie wiem. Ja piję dużo, ale nie chyba aż tak nienaturalnie dużo, więc Alex?
Ja piję, tak. Znaczy ja piję, ja też nie piję jakoś tak bardzo dużo, przy czym ja piję, ja wnioskuję po tym, że przez to, że mam aparat, robi mi się przebarwienie od herbaty, więc no, takie tam rzeczy.
O!
Ale ja piję gdzieś tak, nie wiem, co najmniej dwie dziennie.
Nie, nie, ja piję jedną, ale to też zależy jak.
No ja dwie, czasem trzy, czasem też cztery, no zależy.
O, to faktycznie Alex, okej, tutaj...
<laughs> Okej. Okay. Kto jest bardziej oszczędny? Hmm.
Um,
Powiem wam, nie, ja, ja dobra, ja daję tak. Zresztą wydaje mi się, że ja, no.
ciężko. Czy ja jestem oszczędna? Hmm.
Zależy w jakiej sytuacji, bo jak na przykład idę na zakupy i mam na przykład, nie wiem, jakieś tam kila, kilka, kilka pieniędzy, e, mam, dajmy na to trzydzieści złotych, to bardzo prawdopodobne, że ja wydam te trzydzieści złotych, ale mam też tak, że ja potrafię sobie powiedzieć, że ja nie idę do sklepu, ja do niego nie idę, więc no. No chyba, że, chyba, że w Rossmannie jest promocja minus pięćdziesiąt procent, to można ten zakaz zlikwidować, no.
Ciężko. Nie, ej, ciężko. Wiesz, bardzo mi ciężko jest powiedzieć, bo ja z jakoś tak dużo nie wydawam, nie wydaję i nie wydaje mi się, żeby Alex jakoś tak...
No to dobra, to damy, damy obie, no właśnie.
Byłyśmy kilka razy na zakupach, także chyba bardziej jestem jakieś oszczędne.
Kto ma więcej kosmetyków?
A, nie wiem, przypuszczam, że ja?
No, ja te, też, jak oglądałam twoją organizację toaletki kiedyś, ty masz całą szufladę, co nie?
Mhm.
No, a ja mam tak, no to tym bardziej!
Dwie.
A ja mam tak, tak na, na komodzie porozstawiane, trochę z łazience, nie wiem, różnie.
Nie, ja no zdecydowanie, bo ja lubię po prostu mieć tak, że mam wszystko i jak mi się kończy, to ja już mam zawsze, jak na przykład jestem w Rossmannie, na przykład w Stogoniu i ja pamiętam, co mi się kończy i kupuję sobie na zapas. Jak mam tyle żelu, to ja już mam żel drugi na następstwo.
A, a roz, no.
I ja mam też takie coś, że wiem o tym, że ja mam więcej, także... Ale używam systematycznie, to nie jest tak, że to leży i nie używam, tylko po prostu są zapasy.
Okej. I ostatnie pytanie tutaj do kanału Ady. Kto ma więcej ubrań? O, <laughs> no.
O, jako się znamy!
No.
Nie, ja nie jestem totalnie urodo modowa.
No, ja jestem tak, że ja mam, ja mam dosyć dużo ubrań, tyle, że na przykład ja noszę jakąś tam część, a reszta sobie leży i czeka na jakąś okazję. No.
Ja, ja po prostu nie, ja nie jestem jak modowa, zresztą wiecie, bardziej kosmetyczna to. <gasps>
Jezu, co to było?
Nie wiem.
<laughs> To chyba nie burza, nie, burza, za ładna pogoda.
Nie.
Coś poleciało.
Nie wiem, jakieś gruzy, coś, albo nie wiem, coś takiego.
No, dobra, nieważne. No, także...
Mm, nie jest to. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o te pytania na kanale moim. Teraz zapraszam na dół, tam na dół, na do link, tak.
Tak.
Kanał Oli i na Oli kanale znajdziecie drugą część, kolejne piętnaście pytań, na które odpowiemy. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Tak, jeżeli tak, to, to, to...
Tak. I widzimy się za chwilę.
Właśnie, widzimy się u Oli.
<laughs> Okej.
Koniecznie zobaczycie drugą część. Do zobaczenia i hej!
Pa, pa.